Te, cześć, witajcie, witam was w grze Tomb Raider. Tak, dzisiaj sobie w to zagramy. Pff, nowa gra. Ukończono zero procent, zajebiście. Tak. Normalny.
Pewien słynny podróżnik powiedział,
Po polsku, o proszę.
że niezwykłość tkwi w czynach, nie w osobowości.
iPhony, na bank iPhony. Zawsze iPhony. Wszędzie iPhony.
W końcu wyruszyłam, by zostawić swój ślad, odnaleźć przygodę.
W końcu ruszyła, by zostawić swój ślad. Wow, jaka ładna.
Jednak okazało się, że to przygoda znalazła mnie.
Jaka ładna. Uuu, i ten pisk w uszach. Titanic! Przerąbane, ja to się takich statków boję.
W najczarniejszych momentach, kiedy życie przemyka nam przed oczami,
Boję się, o właśnie przez takie sytuacje na przykład. O, utopić się to jest chyba najgorsze, co może.
odkrywamy coś.
Udusić, utopić, o. O mój boże.
Coś, co daje nam siłę, by iść dalej,
I uwaga. Chodź tu, baby. Zajebał jej w plecy tylko.
by nie poddawać się.
Dawaj, dawaj dziołcha, biegniesz, biegniesz! Nie uda się. A jest piąteczka. Up, o, jednak fa. Uuu, ładne pie... co? Fajne. Fajne. Lara. Lara Soft, hehe. Płyń! Co ją tak kurde pod wodę? O, już jest przy brzegu? Nicely done. Szybko coś. Szybko, szybko, albo może ten statek się przy brzegu w ogóle tutaj rozbił. Ładne pie... co? Ubranie. Pomocy! No to idź tam, a nie! Stoisz jak kłoda. What the fuck, co to było za frajer mnie jakiś, kurde, nie wiem, z, z siną skórą. Fuck you! Co to? What the fuck? Gdzie? Co? Czaszki te sprawy. A prediction of...
What? Gdzie jest ten brzydal? Dlaczego jestem w jakimś kokonie, czy, czy nie wiem, co to jest? I dlaczego tylko kucyk mi wisi do góry, a reszta włosów to co? Przyklejona pewnie. Uwolnij się, Laro.
Pomocy!
A, tak się huśtam.
Reyes!
Aaaa!
Na pomoc!
Aaaa!
Muszę się wydostać.
Dobra, jebnij w to głową! Nie! O fuck.
Nie mogę tak umrzeć.
No nie, nie, nie. Nie możesz. Nie możesz. Dawaj ta.
Będzie bolało.
Eee. Jeszcze. O! Podpal się! O! O fuck! Myślałem, że to będzie jakieś większe, że się nabije, kurde. Naciskaj E. O. A, jest kozaczek! Dobra, dupeczka, uciekamy. Jakie zajebiste. Wstawaj, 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 nie przestawaj, bo zaraz cię znowu znajdzie ten frajer, który cię tutaj przyprowadził. What the fuck, co jest z tym gościem? Zobaczcie, co on tutaj robi. Co to jest, znowu jakaś moja Lara? Lara version dwa?
Co to za miejsce?
Właśnie, co to jest za miejsce? Zobaczcie, wygląda jak ja. Fuck, nawet ma chyba taki sam pasek. Nie, nie ma paska. Dobra, nieważne.
Co się z tobą stało?
O!
O, pochodnia.
O! Pochodnia!
Muszę być ciszej.
Tak! I nagle wszystko znika. Idziemy dalej. A jestem ciekaw, jak wezmę tutaj. Patrzcie. Pochodnie pod wodę.
Nie usłyszał. O, cholera.
O cholera.
Upsi! Może... O, hop. Co, co ja tutaj mam zrobić? Na bank mam wejść tędy na przykład. Patrzcie. A, jednak. Dobra. Teraz tu podpalić, to się zapali, wszystko, beczka wybuchnie, jebnie i zrobi mi przejście. Patrzcie. Uwaga. A jednak nie. A jednak zrobiła! <laughs> Dobra. Hop. Ładna grafika bardzo w tej grze. Podoba mi się. Lubię. Nie, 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 ty skało głupia. Zostań tam na miejscu, gdzie byłaś. Co to jest za frajer? Nie, zostaw mnie. Zostaw mnie. Wracaj.
Było blisko.
Pomóc tak i mierzyć w jakiś kokon.
Mogę się nie zatrzymywać.
Chyba że to, to nie był ten. Ach, nie wiem, nieważne. Zobaczcie, jaka brudna, fajna taka. To znaczy, no, może nie, nie fajna, ale... <laughs> Fajnie to jest zrobione. No dawaj, atakuj. Sufit se palisz. O Jezu, odbiło mi się. Atakuj! Rala. Lara. Tomb Raider.
No nie.
Ach, no nie. Mina!
Muszę się jakoś wydostać.
Co to? Wow. Ale zajebiście, mam jakieś kurde supermoce. Wejdź tam. Aha, dobra, czyli czaję. Pierwszy idzie tędy. Zobaczcie, czy będzie mokra.
Więcej ognia.
No...
Bogu dzięki.
Nie za bardzo, ale okej.
Co to za maszyneria?
Więcej ognia. Dawaj ogień. Dawaj ogień, trzeba iść pewnie podpalić te tutaj. O, oh, fuck you. Podpalaj. Jeden. Drugi. Tratwa? Co? No i po co to było? Mogę tam cię podpalić? Tutaj coś mogę podpalić? Mogę tędy przejść? O! A jednak. O, patrzcie, z bara wzięła! What? Czekaj, czekajcie, czekajcie, bo tutaj pewnie coś chodzi z tymi beczkami. Do. Trzeba je podpalić i trzeba wskoczyć na, na to coś. Somehow.
A jednak. Aha, w ten sposób. Dobra, czaję. Teraz szybko tam biegnij. Biegnij, ra ralo, bo się zaraz spalo. Co to tam? Dlaczego? Aha, kółko ratunkowe. Patrzcie, jak z bara jebnęła, kurde. To jest po prostu kozaczek. Podpal to, rozwal to. Pochodnia masz? Masz, dobra.
Muszę się stąd wydostać.
Musisz się stąd wydostać. Tam jest chyba wyjście z tego, co widzimy, nie, Lara? Biegnij! Biegnij, bo cię dach wali. Na głowę oczywiście. O fuck you, wiedziałem, że coś takiego będzie. Uciekaj! Iść, ciągle iść. Fuck my life. Uważaj na krzaki. O, zajebała. Dobra. Ty, o, jak szybko biega. Znowu światło. Czemu to wszystko się wali? Ja tylko rozwaliłem. Wow. O fuck, to było ra- randomowy jump po prostu. Przypadkowo skoczyłem, że tak powiem. Aha. Wow, jakie tu ma statki. Jebaniec. Czołgaj się. What? <laughs> Zgnietło mnie. Przytrzymaj shift, aby zgasić pochodnie. Uwaga, teraz będą strzałki. F. Odkopnąć, tak. Odejdź i... O. Dlaczego to się wszystko... Nie! Ściany chcą mnie zabić! Hop! Rala! Nie! W ogóle jakie tam są w tej jaskini? Głębokie, nie wiem. Dziury. Wdrapuj się. Beznadziejnie, że trzeba strzałkami, jakby było na przykład A D. Nie wiem co, co, nie wiem dlaczego tak się dzieje, ja po prostu naciskam lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. Dawaj, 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 lewo, prawo. Dawaj, dawaj, bo ci się zamyka. Dobrze. Oh. Jebła. Która godzina? Która? Nie wiem, nie wiem. I to? Jaka...
Sexy brudna. Czemu tu puszki leżą i w ogóle wszystko w ogóle? Co tutaj się dzieje? Zobaczcie. Wraki samolotów, statków jakieś, kurde, zobaczcie ile tego tu jest. To jest jakiś, nie wiem, trójkąt bermudzki chyba albo coś. Tomb Raider. No już wiemy, że to jest Tomb Raider. Tomb. Tak ogólnie. Tomb Raider. Yy, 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 co ja teraz? A jak wysoko skaczę, kurde, dziewczyno. Dziewczy... Wow, drzewo. Mmm, dziewko.
Szalupa. Gdzie oni są?
Szalupa. Gdzie oni są?
Poślizgą prądu.
Zobaczcie, tak to kurde nie może chodzić. Co chwilę się, nie wiem, łapie jakiegoś dziewka czy coś, ale skakać to skacze.
A, dobra.
Dobra, powoli.
Powoli.
Stateczniki, o tak właśnie. Mogę coś ja tutaj kontrolować, czy nie za bardzo?
Boże.
Skocz po prostu, jak już będziesz przy końcówce. Skocz!
W porządku.
No. Nie, nie mogłaś skoczyć. Lara. Nie mogłaś skoczyć. Zobacz, patrz jak pięknie skaczesz. Nie mogłaś skoczyć. Zobacz, patrz. Jeb! Nawet się wspinasz. A ty nie możesz chodzić, udajesz. Udajesz. Ym... O! What the fuck? Naprawdę, co tutaj się dzieje w ogóle?
Dam radę.
Dam radę, ale co? Dam radę co? Bo nie wiedziałem skoczyć. Dobra, lecimy tam. O! Co? A, dojebałem. <laughs> Oh, fuck you. Wczytywanie Tomb Raider. Może mam wskoczyć na samolot. To jest drabina. Wiedziałem. Drabina. Podskocz. Spacja. Dawaj, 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 dawaj. Oczywiście to było takie oczywiste, że aż oczywiście. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dalej.
Dalej, dalej. A, parkury! Dobra jest, łap się. Łap się, lap się. Skrzydło oczywiście. I jakie to jest po prostu... Mm. Oczywiście, jak my żeśmy przeszli, samolot... Samolot za chwilę runie.
Tutaj jakieś koła, Boże święty, co tu się dzieje? Punkty doświadczenia, to może być ciekawe. Wiem, że tutaj też można jakoś rozmawiać później z jakimiś osobami innymi. Tak więc może tutaj... O, patrzcie, a niby ją boli, co? <laughs> Dobra, ho. Woda. Water, water. Nie chcesz wody? Z kimś! Tępy chuj. Kamera. <gasps> Schowała do kieszeni kamerę. To też schowała do kieszeni. Chyba do tej samej, nie? Krótkofalówkę.
Sam? Rod? Czy ktoś mnie słyszy?
Ładna grafika, nie? Zobaczcie. Te, a to schowała, to przypięła. Tylko zobaczcie, bo to chyba jest od, wiecie, od tego z... O jebana. Chyba od tego zależy, czy ma się ją w ręku, czy przy dupce. To ma taką żół- żółtą obwódkę, widzicie? No bo wcześniej tego nie było. Kurde. Schron się przed burzą. Dobra, pewnie wej- wejdziemy pod jakąś skałkę. Zimno ci pewnie nie, Lara, chodź przytulę. O, patrzcie, idealne miejsce. O, jeszcze nawet na rozpalenie ogniska mamy. Pięknie. Dobrze. Chyba jej tam zimno, aż puszcza parę. Nie.
Czy ktoś mnie słyszy? Odpowiedzcie, proszę.
Pewnie jej sutki stwardniały. <laughs> Zapal sobie trochę chrustu. Dobrze. Walcz o przetrwanie. Survival, patrzcie. Prawie jak ma... Co? Jedna zapałka. I pewnie jej się nie uda. A jednak. Uff. Ulga. Ulga. Lepiej kurde wskocz w te, ten ogień, będzie cieplej. <laughs> Ale nie, no na, naprawdę ładna postać jest. Ładna postać. Śmieszne włosy.
Kamera. A tam skakanka. Jakieś porno? Może? Rozerwij się, dziewczyna. <laughs> O.
A oto i mająca wkrótce osiągnąć światową sławę archeolog Lara Croft w swoim środowisku naturalnym. Jest właśnie w trakcie poszukiwań zaginionego królestwa Yamatai, ojczyzny wspaniałej chimiko-mitycznej Słonecznej Królowej, do której potomków rzecz jasna należę.
Patrzcie, sto osiemdziesiąt, tysiąc osiemset, tysiąc osiemdziesiąt, Boże.
Sam. To poważna sprawa.
<laughs>
Przecież wiem, skarbie. Chciałam tylko nieco rozluźnić atmosferę. Wszyscy są tacy spięci. Czym ty się martwisz?
Jestem na dobrym tropie. Czuję to. Nie wiem tylko, czy inni mnie posłuchają.
Czuję? Czuję. Czuję?
I czy w ogóle powinni.
I czy w ogóle?
Laro, nikt nie zna się na tym lepiej niż ty.
Ralo.
Poważnie, nie mówię tak tylko po to, żeby cię pocieszyć. Ufam ci. Roth ci ufa. Poradzisz sobie. A teraz zróbmy sobie przerwę, dobrze? Ja idę się napić.
No dobrze, dobrze. I sam. Dzięki.
Sam.
Ona nie zawsze jest taka poważna, wiecie?
Samantha, okej, ja myślałem, że to był chłopak. Jakiś znaczy facet. <laughs>
Jak możesz sugerować, że nie biorę tej wyprawy na poważnie, Laro? Nie tylko rodzina Sam nas finansuje. Ja też włożyłem w to swoje oszczędności.
Wszyscy mamy w tym jakiś udział. Ale pieniądze kiedyś się skończą, Whitman.
Udin.
Właśnie dlatego powinniśmy płynąć na wschód, nie na zachód.
Nikt nie wierzy, że Yamatai... Nikt nie wierzy, że Yamatai leży tak daleko na wschodzie. Książki nie zgadzają się z tą teorią.
Ten, kto je pisał, nigdy nie odnalazł Yamatai.
Rozmawiałam już o tym z Rothem. Doktorze Whitman, nie ma sensu powtarzać błędów innych osób.
Nie zamierzam kłaść na szali własnej reputacji z powodu twojego przeczucia. To ja tu jestem głównym archeologiem.
A kiedy ostatni raz był pan w terenie bez ekipy telewizyjnej?
Ach, mam trzydzieści lat doświadczenia i dwa doktoraty. Jeden z historii wschodniej Azji. Niech pan się zajmie swoją łódką, panie Green.
Okrętem. To jest okręt, panie Whitman. Nie trzeba doktoratu, żeby to wiedzieć.
Słuchajcie, jeżeli popłyniemy na wschód, trafimy prosto do Smoczego Trójkąta.
Tępy chuju.
Dokładnie tam, gdzie powinniśmy.
Smoczy trójkąt, czyli tam, gdzie wszyscy giną.
Laro, moja ptaszyno, pójdę za tobą wszędzie, ale to miejsce ma złą energię.
Raczej szalone sztormy. Przy nim trójkąt bermudzki wygląda jak Disneyland.
A
Ja w to wchodzę.
Z opowieści o królowej Himiko wynika, że potrafiła wywoływać burze.
widzicie, wiedziałem, że było jakieś połączenie z trójkątem bermudzkim.
W mitach zazwyczaj tkwi jakieś ziarno prawdy. Co jeśli Yamatai leży właśnie gdzieś w środku tego trójkąta?
Spójrzcie, to zdjęcie satelitarne Smoczego Trójkąta.
Nie wyglądają zachęcająco.
Dopóki jest tam mokro, mogę płynąć.
Nie, no nie mówcie, że poważnie od...
Dopóki jestem mocny, mogę płynąć.
Dosyć! Reyes ma rację. Nie mamy pieniędzy do zmarnowania. Teraz albo nigdy. Lara zaoferowała nowe pomysły i plan. Ja tu jestem kapitanem, więc decyzja należy do mnie. Płyniemy do Smoczego Trójkąta.
Po co ja tu jestem?
Dokładnie, wyjdź stąd. <laughs> Fuck you. No to żeśmy popłynęli. Chyba jest trochę cieplej, bo się już nie czajnę się. Dobra. Elo. No patrzcie, dzień. <laughs>
Nie mogę tak tu siedzieć.
Dobra, przecież nie będziemy tak tego kontynuować. Ja się z wami żegnam. Na razie. To był kolejny, to był i pierwszy i ostatni chyba odcinek Tomb Raider. Do zobaczenia w następnych chwilach. Pa.